Audio Jungle. Audio Jungle.
Witajcie w specjalnym świątecznym wydaniu wiadomości. Do świąt zostało już kilka dni. Kupiliście już prezenty dla swoich bliskich? Ja już czuję zapach świątecznej choinki. Brakuje tylko śniegu.
Nie powinniśmy się chyba o to martwić, ale tego dowiemy się już w prognozie pogody. Nie mamy za dużo informacji, ale to chyba dobrze. Skupmy się na świętach i atmosferze, jaka powinna im towarzyszyć. To co, jedziemy?
Jasne. Zacznijmy od tego, że piątek jest ostatnim dniem, w którym przychodzimy do szkoły. Jak już pewnie wiecie, Wigilie odbędą się w klasach, a wszystkie zajęcia zakończą się o dwunastej trzydzieści.
Ja tylko dodam, że po przerwie świątecznej spotykamy się dopiero siódmego stycznia, więc w dwa tysiące trzynastym roku widzimy się po raz ostatni.
Mamy kilka ogłoszeń. szóstego stycznia dwa tysiące czternastego roku, Święto Trzech Króli o godzinie jedenastej trzydzieści w Kościele w Budziskach odbędzie się koncert kolęd pod tytułem Hej Kolenda Kolenda w wykonaniu Varsovia Brass Quintet.
Wszystkich zainteresowanych historią oraz wiedzą o społeczeństwie zapraszamy do Łochowskiego Migoku, gdzie spotyka się koło historyczne. Zajęcia odbywają się w każdą środę w godzinach szesnasta osiemnasta. Więcej informacji znajdziecie na ich stronie.
Miejski i Gminny Ośrodek Kultury zaprasza wszystkich miłośników sztuk walki na zajęcia M M A, które będą odbywały się we wtorki i w czwartki o godzinie osiemnastej, a zajęcia będzie prowadził pan Władimir Surmach.
Czy mamy jakieś nowinki sportowe?
Zapewne coś się znajdzie. W pierwszym meczu walki o półfinał w Mistrzostwach Świata w Unii Hokeju Kobiet Polki przegrały z Czeszkami dziesięć do jednego. Później również przegrały mecz o piąte miejsce z Łotyszkami dziewięć do zera, ale dla pocieszenia wygrały mecz o siódme miejsce z Niemkami trzy do jednego.
Zapraszamy Was na zaległe spotkanie U L K S Józefina kontra Olimpia Łochów dwudziestego pierwszego grudnia o godzinie dziewiętnastej oraz dwudziestego drugiego grudnia o godzinie dziewiątej w hali sportowej w Łochowie. Liczymy na ciekawy mecz.
Czy coś jeszcze?
Nie, choć jeśli jest to specjalne wydanie wiadomości i jeżeli wstęp był inny niż zwykle, to koniec też taki musi być.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia cała ekipa Wiadomości życzy Wam miłej atmosfery, ciepłych uśmiechów, które będą gościć Wam na Waszych twarzach.
Wymarzonych prezentów, tego abyście w te wyjątkowe dni byli radośni i niczym się nie martwili.
A ten nowy dwa tysiące czternasty rok przyniósł Wam dużo szczęścia oraz pomyślności.
Jeszcze raz wesołych świąt!
Wesołych świąt!
Witajcie moi drodzy w dzisiejszej przedświątecznej odsłonie prognozy pogody. Pytaliście, czy będą święta ze śniegiem. Muszę was zmartwić, bo z moich źródeł wynika, że w najbliższym czasie białego puchu nie zobaczymy. Święta bez śniegu to nie święta. Ale jeśli to was pocieszy, to będzie trwał mróz, a to już jest jakiś mały powód do radości. Tak więc lecimy z pogodą. Czwartek niebo będzie przejściowo zachmurzone. Piątek pochmurny i zimny, do minus dwóch stopni Celsjusza. Sobota słoneczna. W niedzielę na niebie najprawdopodobniej słońca nie zobaczycie, ponieważ będzie ono przykryte gęstymi chmurami. I tu może być nadzieja na mały opad śniegu. Przedświąteczny poniedziałek pochmurny, z temperaturą od trzech do minus trzech stopni Celsjusza. Wtorek, czyli Wigilia przeważnie słoneczna, z minusowymi temperaturami praktycznie calutki dzień. Pierwszy i drugi dzień świąt zapowiada się być słoneczny. A więc mam nadzieję, że spędzicie ten czas miło i w rodzinnym gronie. Widzimy się po świętach. Cześć!